Panie prezesie, pięćdziesiąt czterdzieści, wchodzimy do finału z tym wynikiem, damy radę w Tarnowie?
Jedziemy do, Tarno- do Tarnowa walczyć, także myślę, że wynik jest ok i jeżeli chłopaki zawalczą tak jak dzisiaj, oddadzą serce, to, to jest wielka szansa, żeby wejść do finału.
A jak z naszym składem? Czy Kenneth wróci? Jak Piotrek się czuje? Bo widzieliśmy dzisiaj, trzymał się za rękę. Jak Przemek? No mamy mały szpital w Lesznie.
No, mamy siedem dni na to, żeby doprowadzić tą sytuację do porządku, także Piotr myślę, że pojedzie na pewno, bo jeżeli dzisiaj dał radę, to za tydzień musi też dać radę. E, natomiast e, z Kennethem rozmawiałem i, i e, obiecuję, że za tydzień będzie gotowy.
Na temat dzisiejszego sędziowia- sędziowania wypowiadamy się, czy pomijamy milczeniem?
No, walczyliśmy z siedmioma zawodnikami Unii Tarnów, jak również z ósmym zawodnikiem pod tytułem sędzia.
Mianem, miano królowej to ciężkie brzemię, więc Unia jest jedna, więc zejdźcie na ziemię. Dzisiaj była taka oprawa. Czy zgadza się pan z tymi słowami?
Nie no, jestem bardzo zadowolony z frekwencji, z dopingu, który był dzisiaj na stadionie, także brawa dla kibiców.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Zengi dzisiaj osiem punktów, chociaż e, tak naprawdę wynik według mnie nie odzwierciedla tego, jak walczyłeś e, dzisiaj na torze. Wykluczenie, pozostawmy bez komentarza tą decyzję. Jak ty się czujesz? Czy jesteś zadowolony i nie tylko ze swojego wyniku, ale też z drużyny?
Eee, jeśli chodzi o drużynę, to, to myślę, że ten wynik, który osiągnęliśmy, e, jest całkiem satysfakcjonujący i tutaj nie jesteśmy w żadnym wypadku na straconej pozycji e, przed meczem w Tarnowie. E, miejmy nadzieję, że wróci do nas Kenneth, który jeszcze nas tutaj e, wzmocni i tak naprawdę e, jesteśmy równą, dobrą drużyną, pokazujemy ząb, każdy jest w dobrej dyspozycji, to co robi Tofik, to co robi e, chociażby Piotrek czy, czy, czy Bali dzisiaj, no każdy pokazuje tak naprawdę e, to, że jesteśmy w stanie no, powalczyć o coś więcej niżeli tylko e, play-offy i no zobaczymy, no, oby, oby wszystko fajnie poszło w Tarnowie i żeśmy e, przeszli dalej.
Prezes stwierdził dzisiaj, że walczyliście nie tylko z siedmioma zawodnikami Unii Tarnów, ale także z sędzią. Miałeś też takie odczucia?
Eee, nie chciałbym się do tego tak naprawdę odnosić, bo e, sędzia jest na wieżyczce, on widzi wszystko najlepiej tak naprawdę, co się dzieje, ma do tego e, kamery e, telewizyjne, więc może zawsze obejrzeć powtórkę i podjąć słuszną decyzję. E, akurat w tych sytuacjach, które miały miejsce, podjął decyzję taką, jaką podjął. Ja bym tutaj po prostu już, e, no to nie ma sensu rozmawiać o tym, jeżeli już jest po meczu e, i tak naprawdę decyzji sędziego nigdy nie udało się zmienić, więc nie ma co tracić nerwów i czasu na to, żeby gdzieś tam e, próbować w jakiś sposób wpłynąć na sędziego, żeby podjął inną decyzję.
Jedno jeszcze takie pytanie poza dzisiejszym meczem. Ostatnio dużo się dzieje dość i pokazuje się żużel dość w negatywnym świetle. Sprawa tutaj Patryka Dudka, Dersi. Jak ty się do tego ustosunkowujesz? Cały czas nie ma decyzji w sprawie Patryka, co też już jest dziwne, bo to już minęło dużo czasu. Dersi też zawieszony za alkohol. Jak ty do tego podchodzisz, do ich zachowania i do całej tej sprawy?
E, ciężko mi się odnieść tak naprawdę, ja bym nie chciał tego komentować, bo e, no, no chłopaki, chłopacy podeszli e, do, do tematu być może mało rozsądnie, gdzieś tam e, w przypadku Darcy'ego chociażby, no bo e, gdzieś tam alkohol, e, no to, no to, to tak naprawdę on jest tak na, w sumie sam sobie winny i e, do nikogo żalu o to mieć nie powinien, e, ale karę za to poniesie i, i myślę, że to go dużo nauczy też. Jeśli chodzi o Patryka, no to e, tutaj tak naprawdę nie wiem, co się działo na... No, no, no naprawdę nie wierzę w to, żeby Patryk gdzieś tam świadomie brał jakikolwiek doping. E, a jaka decyzja zostanie podjęta, no nie tu, nie mnie tutaj oceniać to. E, i, I myślę, że Patryk sam czy, czy Darcy nie wiedzą, jaka decyzja zapadnie, bo to są przypadki, które rzadko się zdarzają w żużlu i władze tak naprawdę nie wiedzą, jak na to zareagować, e, ale no na pewno konsekwencje e, swoich czynów muszą chłopaki ponieść i e, na pewno to ich dużo nauczy, bo e, jazda chociażby pół roku, rok, czy nie daj Boże dłużej, to jest naprawdę dużo i e, negatywnie się odbije na ich karierę.
Wracamy do naszej Unii. Unia jest tylko jedna, więc zaproś kibiców na wyjazd do Tarnowa. My będziemy, ale chcemy, żeby było jak nas jak najwięcej i myślę, że nam pomożesz w zachęceniu.
E, jak najbardziej widzieliście, jaki dzisiaj ząb pokazywaliśmy, walczyliśmy, <laughs> jak tylko się dało, odbijaliśmy tutaj, e, czasami nogami sobie też pomagaliśmy, e, też są play-offy, to już jest walka na całego, e, nie zawiedźcie nas w Tarnowie, przyjedźcie, dopingujcie nas, no tak jak już pisałem na Facebooku, nic e, bez nas, ale też nic bez was, więc e, tutaj was jak najbardziej zachęcam na to, żeście nas wspierali, będzie nam na pewno dużo łatwiej z wami, jeżeli bez was.
W końcu cię dorwaliśmy, Adam, i czekam z tym pytaniem już od kilku meczy. Adam, mówią na ciebie, że jesteś cudotwórcą. Zmieniłeś atmosferę w drużynie, zmieniłeś wyniki i jesteśmy w playoffach. Dużo, bardzo dużo osób przypisuje ten sukces, sukces też tobie.
No, cieszymy się wszyscy, że jest ten sukces, a A myślę, że, że kto, kto tutaj ma największe zasługi, jest najmniej ważne. Liczy się, liczy się wynik i, i cieszmy się, że zawodnicy jadą i, i walczą do końca, bo to jest najpiękniejsze w sporcie żużlowym, kiedy jest możliwość walki i, i można walczyć do końca. No, niestety czasami sędzia troszeczkę te wyniki pozmienia, no ale myślę, że, że ogólny obraz e, zostawiliśmy dobry.
Powiedz nam, jak z Przemkiem. Przemek dzisiaj był na gwałt wzywany przez to, że Kenneth ym, złapał kontuzję. Ty jako zawodnik możesz nam powiedzieć, jak to wygląda w miarę z jego strony. Pewnie obolały i, i czy, czy to ym, ta jego kontuzja cały czas nie do końca wyleczona miała dzisiaj wpływ na wynik, czy, czy jednak nadal jest to wina braku formy?
No, no, <clears throat> braku, braku troszeczkę większego objeżdżenia, no bo wiadomo, że po kontuzji wrócić, e, pierwszy raz mógł wsiąść na motocykl dzisiaj o godzinie dwunastej i to e, no, nie należy do, do najbardziej komfortowych sytuacji. E, no, i, no, ale wielu zawodników u nas, u nas boryka się z kontuzjami, więc no, jakoś, jakoś e, cieszymy się, że ci, co są w sztosie, te punkty ciągną i, i ogólny obraz nie jest najgorszy. Miejmy nadzieję, że przez ten tydzień wszyscy się dokurują, a nie jeszcze przybędzie nam jakiś zmartwień i będziemy mogli oglądać pasjonujące widowisko w Tarnowie, które rozstrzygnie się w piętnastym wyścigu.
Czy reszta zawodników dostanie zakaz domowy i kurowanie się do, do niedzieli, czy jeszcze cały czas musimy drżeć i, i myśleć o tym, czy nam te kontuzje gdzieś tam nie wpadną za granicą, czy na indywidualnych zawodach?
My nie wydajemy zakazów, my, ma, my po prostu, tak jak, tak jak ja jako zawodnik chciałem jeździć jak najwięcej, tak samo dzisiaj e, moi zawodnicy chcą jeździć jak najwięcej. E, to jest e, speedway i tutaj różne rzeczy się zdarzają. Podobnie jak w życiu trzeba uważać, kiedy wychodzi się na przejście dla pieszych, bo e, możemy odpowiadać za siebie, ale jeszcze trzeba patrzeć na innych, co oni nawywijają.
Jedziemy do Tarnowa, jedziemy oczywiście po wygraną.
No, jedziemy o finał playoffów, bo, bo myślę, że e, jesteśmy, jesteśmy w stanie do, do playoffów dojechać i no, szkoda by było tej, tej dobrej pasy w drugiej połowie sezonu to, to zmarnować. Myślę, że, e, że zasługujemy na to, żeby być drużyną w finale. Ja wiem, że wtedy odpadnie druga drużyna, która też na to zasługuje, ale no niestety tylko z, z, z Unii jedna może być w finale.
Unia jest tylko jedna, więc już nie ma co dyskutować. Dziękujemy i do zobaczenia w Tarnowie.
Dzięki i nadal cieszymy się i prosimy o kulturalny doping. Hej.